Chcielibyśmy Wam pokazać, jak kiedyś wyglądała Niedziela Palmowa i Święta Wielkanocne. Co się robiło? Jak wyglądało to kiedyś, a jak wygląda to teraz? Czy Wy wiecie, co się wkłada teraz do święconki i w co się wkłada? Do koszyczka? No to kto powie? No proszę, dziewczynka.
Baranka.
Baranka i co jeszcze?
Sól i pieprz.
Oczywiście. A kiedyś taką święconkę nie wkładało się do koszyczka, tylko wkładało się do takiej niecki. I to była taka ogromna święconka. Wkładało się tam ciasto, chlebek, różną wędlinę. Każdy wkładał tak dużo, ile miał, bo niedziela wielkanocna była niedzielą, w której się jadło tylko i wyłącznie wszystko to, co znajdowało się w święconce. Wcześniej też, żeby włożyć do święconki, robiło się pisanki. Wy robicie pisanki w domu?
Tak.
A jak robicie pisanki? No? Ignaś, jak ty robisz?
Bierzemy jajka i malujemy.
Malujecie. A w czym malujecie? Farbkami czy inaczej?
Farbkami.
Farbkami. A kiedyś gotowało się jajka i wkładało się w łupinki cebuli, też gotowane, żeby wyszedł taki ładny kolor, jak tutaj jest, tak? Można też było gotować w zbożu, w żytku. Zrywało się takie zasiane żytko i gotowało się i wtedy wychodził znowu taki ładny kolor, bo kiedyś nie było farbek.
A na przykład ta jest w jagodach, żeby była czarna. Takie czarne zbierane. A ta jest w kurkumie. I zobaczcie, co tu na tych pisankach jest. To ja sama skrobała takim skrobaczkiem.
Franek, zobacz.
Co tu jest? Poznajesz?
Co to może być?
Smakuje czy nie smakuje?
Smakuje.
Gęś, no może być gęś. Ciocia starała się zrobić bociana.
Zobaczcie, to ciocia Ela wszystko robiła. Tak. Skrobała. Widzicie? Skrobała wszystko.
To kwiatuszki.
Tak, też jest kwiatuszek.
Też jest Grażyna. Tu są, to chyba wszystkie dzieci wiedzą, bazie.
Przed Wielką Niedzielą jest niedziela, która się nazywa Niedzielą Palmową. I co się wtedy, z czym się idzie do kościółka wtedy?
Palmą.
Palmą. A wy robiliście palmy?
Tak.
I z czego robiliście te palmy?
Tak. Piękne.
No tak. No, kto robił palmę?
Ja kupiłem.
Ty kupiłeś, a ktoś robił sam?
Moja mama mi kupiła.
Aha.
I też mama mi zrobiła.
A ktoś robił sam, pani pyta.
I z czego mama zrobiła tą palmę?
Oliwier.
Zrobiła z kartek kolorowych.
Aha.
No to super. A zobaczcie, najczęściej teraz kupujemy takie palmy, tak? Tak wygląda.
Tak.
A kiedyś nie było takich kolorowych rzeczy i ludzie robili takie palmy.
Jest
I tu jest.
borówka, bazie, takie kostki, ja wybieram i trzcina.
A ja widziałem największą palmę. I ścina Ja też dużo.
Wszystko to, co można było zerwać, było naturalne, zaczynało puszczać, było zielone.
Widziałem największą palmę w kościele.
I tak. A tu jest taka, jak wy mówicie teraz, można samemu zrobić, z kolorowymi kwiatkami, zrobionymi z bibuły, z krepiny.
I Były?
I różnych zielonych gałązek.
Moja mama robiła
Widzicie? I to też te kwiatuszki robiliśmy sami.
Ciocia Grażyna. Ciocia Grażyna robiła.
Tak. A jakie placuszki się u was piecze na święta?
Sernik i szarlotka już jest.
Wielkanocne, sernik i szarlotka.
Co jeszcze?
Co jeszcze? No.
Babka.
Babka też. I co jeszcze się piecze? No proszę.
Można baranka zrobić.
Pewnie. I kiedyś właśnie do takiej niecki, do takiego święconka, to gospodynie piekły takie baranki, bo nie było kiedyś takich baranków, jak teraz wkładamy do święconki, tak?
Czekoladowych.
I kiedyś piekły właśnie takie z drożdżowego ciasta. A jaki jest jeszcze placuszek, który powinien znaleźć się na każdym polskim stole? No, Ignaś? Babka też, ale i mazurek. Mazurek to jest taki typowe ciasto wielkanocne. I mazurek można właśnie ustroić tak, jak każdemu się podoba. Czyli mogą być tam bakalie, każdy może swoje wzory jakieś ułożyć na mazurku. I wtedy dzieci mogą pomagać swoim rodzicom przy pieczeniu, przy strojeniu mazurka. Tak?
Oliwier!
No to jest grzecznie.
Zobaczcie, jak ciocia robi, ale uważajcie, na nożyczki.
Nie był zielony, tylko biały. No tak. Ale to taki. Nie.
Co?
Co to?
O, zobaczcie, a tu wam pokażę, jak kiedyś, chodźcie, to w domu, bo
Tu ciocia drapie.
ile zabawek, ile wy macie, bo niektórzy te pieniądze kupowali. Zobaczcie.
A ja bym chciała ten wydrapać.
O, jaki mieli strój podobny do naszego chyba, co? Podobny?
No to masz, spróbuj wydrapać.
Trochę.
Co ty tam wydrapiasz?
No, i kwiatuszki pewnie z krepiny albo z
Ale
To znowu, a to wtorek miałem.
wichury i zielone, i bazie.
Fajnie.
Tak.
Trudne jest, widzisz?
Ja chciałbym.
Niektórzy jak nie mieli takich palem, to nie mieli.
O, piękny kwiat. Zobacz, jaką, o, zobacz,
Kawę zbierać takie bazie?
Ja
Tu obejrzymy. Tu jeszcze inaczej, prawda? Pisane też są. I bazie kotki. Tu jest bazie.
Moje ręce wyglądają, nie?
Bazie kotki, widzisz? No, a tutaj tacy bardziej zamożni ludzie kupują od pani takiej, która sprzedawała bazie kotki, prawda? No, to tak. No jest taki, taką ma palmę. Taką ma zrobioną palmę. No. A takie, tak ma ozdobione.
I no tylko pytam.
No.
Jak kopyta.
O, zobaczcie, tutaj jak jest. Baranek, tak.
Tylko skrobać.
No to chodźcie.
Nic się nie stało.
Zobaczcie, my tu.
To one są...
Wyciosane, wygładzone.
Im się skóry łamają.
Czego skórę?
Bo już stara jest.
No jest stara, dlatego musimy mocno o nią dbać, żeby nam się całkiem nie rozpadła, wiesz? Tak?
Gorąco.
Ciebie też na ręce? Czekaj.
Ostatnio się rozkręcili na dobre. Chłopaki, kręcić kwiatki. Bo później na starość ciężko się nauczyć.
Zachodzi słoneczko, zaraz kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Na sadek wiśniowy. Jedna rozmaryją. Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi dziewczyno, powiedz mi dziewczyno, kiedy Będziesz moją. Powiedz mi, Kasieńko, powiedz mi na razie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Niech moje koniki, niech moje koniki nie stoją na mrozie. Bo moje koniki talary kosztują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują. Jak jadę do ciebie, jak jadę do ciebie, podkówki się psują.
Super, dobra.
W moim ogródeczku rośnie rozyska, na mój Maniusiu, mego koniecka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omami. Jasieńko, oczka, Jasieńko, oczka, to się w moim sercu tak zakochałem. Jasieńko, oczka, Jasieńko, oczka, to się w moim sercu tak zakochałem. W moim ogródeczku rośnie jagoda, powiedz mi, Maniusiu, co byłaś młoda. Ja była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochaneczku mój. Ja była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochaneczku mój.
W moim ogródeczku rośnie lelija, powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skąd ją wiedzieć i tobie powiedzieć, skąd ją wiedzieć, czy mnie mama da? Skąd ją wiedzieć i tobie powiedzieć, skąd ją wiedzieć, czy mnie mama da?
Za moich nie było.
U nas już żeśmy się załapali.
Co mówimy?
Dziękujemy.
I zapraszamy częściej.
Dziękujemy bardzo.